I chciałbym w tej chwili poprosić o głos osobę dla mnie najważniejszą, osobę, na wsparcie której mogę liczyć i osobę, bez której na pewno bym tutaj w tej chwili nie stał i bez której nie mógłbym z takim zaangażowaniem, mimo tak trudnej sytuacji, prowadzić tej kampanii wyborczej. Chciałbym Państwu przedstawić moją małżonkę, Karinę.
Szanowni Państwo, osobiście jest to dla mnie bardzo duże przeżycie z wielu względów, dlatego korzystając z szansy, że mogę zabrać głos, chciałam bardzo serdecznie podziękować działaczom, wszystkim zaangażowanym osobom wspierającym Krzysztofa, wspierającym Konfederację. W ciągu ostatnich miesięcy nieustannie, z podziwem w sercu obserwowałam wasze zaangażowanie, jak radziliście sobie z przeciwnościami dwóch poprzednich kampanii oraz z jaką wiarą w sukces rozwijacie się, współpracujecie i pokonujecie kolejne przeszkody w tej kampanijnej sztafecie. To, co najbardziej utkwiło mi w pamięci z tych wielu miesięcy i myślę, że powinnam to tutaj podkreślić, to wasz niesamowity upór i poświęcenie. Głęboko was za to podziwiam. Wierzę, że długa droga, którą przeszliście i ciężka praca tylko was zahartowała, a entuzjazm, wiara, radość, wdzięczność i zainteresowanie Polaków, z jakimi się spotkacie przez cały ten czas, dodaje wam skrzydeł i rozpędu przed tym, co przed wami, bo największe wyzwanie dopiero przed nami. Z dumą też obserwuję w tym wszystkim mojego męża, Krzysztofa, który z poświęceniem, wytrwale i bez oszczędzania się pracuje, by do wszystkich Polaków dotrzeć, by mogli zacząć myśleć odważnie, mądrze i rozsądnie. Od kiedy go znam, miałam w niego wielką wiarę i dziękuję wam, że wy również w niego wierzycie. Dzięki wam możliwy jest każdy sukces.
Drodzy Państwo, Karina Bosak, dziękujemy bardzo.
Karina i Krzysztof Bosak.